Ostatnio na social mediach pojawiły się zarzuty, że finał WOŚP jest finansowany przez samorządy. Sprawdźmy. W pierwszej kolejności zwróciliśmy się bezpośrednio do WOŚP. Prawnik fundacji odpowiedział nam, że samorządy nie przekazują Fundacji WOŚP wsparcia finansowego na organizację finałów, ale wiele samorządów gra z nami w czasie finału WOŚP, angażując się w działania lokalnych sztabów, na przykład poprzez udostępnianie lokalu dla sztabu. Zastrzegł, że nie można tego traktować jako kosztu finału organizowanego przez Fundację WOŚP. Następnie postanowiliśmy zapytać o to bezpośrednio przedstawicieli samorządów i skierowaliśmy nasze pytania do ośmiu urzędów miejskich w największych miastach Polski pod względem liczby mieszkańców. Większość magistratów odpowiedziała nam, że miasta nie udzieliły fundacji wsparcia, ale trzy, Kraków, Wrocław i Warszawa, stwierdziły, że wsparły finansowo trzydziesty trzeci finał WOŚP. W przypadku Krakowa przeznaczono na ten cel ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych, Wrocław zadeklarował wydatki rzędu niecałych stu pięćdziesięciu tysięcy na koncerty kulturalno-charytatywne w ramach finału, a łączna kwota wsparcia przekazanego przez pięć dzielnic stolicy wyniosła około trzysta trzydzieści tysięcy złotych. Pełną analizę wraz z odpowiedziami od urzędów miast znajdziesz na naszej stronie, a tu zostaw obserwację po więcej filmików.